Rosja traci Armenię i Azerbejdżan. Armenia wycofała się nawet ostatnio z takiej organizacji O D K B, z organizacji, która jest takim rosyjskim NATO, która zrzesza najbliższych sojuszników Rosji. No i Armenia już przynajmniej nieoficjalnie do niej nie należy. Premier Nikola Paszynian nie bierze udziału w spotkaniach tej organizacji. A przyczyna jest jedna. Armenia uważa, że Rosja nie jest już jej sojusznikiem. Ormianie uważają, że Rosjanie zdradzili ich w konflikcie z Azerbejdżanem, nie wsparli Armenii wtedy, kiedy traciła ona Górski Karabach. No i cóż, Armenia szuka sojuszników gdzie indziej i znalazła, jeśli można tak powiedzieć, za oceanem w postaci Donalda Trumpa. Co więcej, Armenia razem z Azerbejdżanem, ze swoim śmiertelnym wrogiem, podpisała w towarzystwie Donalda Trumpa porozumienie o pokoju. Zgodziła się na to, żeby przez część Armenii przechodziła tak zwana autostrada eksterytorialna do Azerbejdżanu. No i to jest ogromny cios we Władimira Putina. To jest coś niewyobrażalnego, dlatego że Armenia zawsze była rosyjskim sojusznikiem, a teraz to się zmieniło. Ormianie świadomie i celowo wpuścili na Kaukaz do rosyjskiej strefy wpływów Amerykanów.